Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, pilne. Wiecie Państwo, zastanawiałem się nad tym, czy o tym Państwu powiedzieć akurat i to zakwalifikować jako pilne, ale to jest pilne. Wiecie Państwo, niedługo będziemy czekali na to, co powie sąd w sprawie doprowadzenia Zbigniewa Ziobry. Jest to niezwykle ważna sprawa, ale pilne według mnie jest to również, że pani Marianna Schreiber zaorała Krzysztofa Stanowskiego. Tak, zaorała. Zaorała ten jego projekt, jego kanał, pomysł Jarosława Kaczyńskiego, to, żeby dotrzeć do umysłów tej młodej widowni. Na początku był ten projekt taki, szanowni państwo, mocno ukryty, żeby wysublimowany, inna propaganda. Dopiero później, kiedy Jarosław Kaczyński kazał dać wszystkie ręce na pokład, pan Stanowski razem z panem Mazurkiem już musieli wręczyć flagę, przepraszam, koszulkę reprezentacji Niemiec Donaldowi Tuskowi. Tak. I to wszystko tak później już było jasne, dla kogo ten projekt powstaje. No teraz ten pomysł z kandydowaniem na prezydenta, ten wielki happening, zresztą z francuskiego komika zrżnięty, jak widzimy, znaleźli wszystko, znajdą internauci, nieocenieni, ja nie wiedziałem w ogóle o tym. A to, co zrobiła pani Schreiber, szanowni państwo, majstersztyk, po prostu musicie posłuchać.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, witam serdecznie. Wielokrotnie zastanawiałam się, co mi przyszło do głowy, żeby tutaj przyjść. Bo przecież praktycznie co tydzień byłam tutaj obrażana, wyśmiewana, poniżana i wyzywana. Czy ktoś normalny przyszedłby po czymś takim do takiego programu? No nie. Ale pomyślałam sobie, że przecież to jest jedyna okazja do tego, żeby wam, odbiorcom, uświadomić, z kim macie do czynienia, kiedy oglądacie ten program. I teraz zobaczcie, tutaj po tej stronie macie podstarzałego satyra, niespełnionego rapera, narkomana, który, uwaga, wystąpił w teledysku za Słowikiem, szefem polskiej mafii. Tutaj macie osobę, która wybiła się w internecie, czyli spopularyzowała na niepełnosprawnych, jak to było? Bonus BGC, Tiger, Bonzo, czy jak mu tam inaczej. Czy to są, panie Stanowski, te standardy? Wiecie, kogo oni chcieli dzisiaj zaprosić? Niejakiego Adama, który zasłynął w internecie z tego, pod pseudonimem Fala Hejtu na Platformie X, że bił swoją dziewczynę na live'ie. Takie to są standardy. Czyli panie Krzysztofie Stanowski, jest pan kandydatem na prezydenta RP.
Rzeczpospolitej Polskiej i nie potrafi pan rozliczyć własnych pracowników. Zatrudnia pan tutaj niejakiego człowieka Wargę, który prowadził program tak zwany z dupy, który nie jakiś czas temu 12-letnie dziewczynki, nie wiem, czy one były po komunii nawet, czy nie, pytał o to, czy lubią seks analny w sposób wulgarny. To są pana standardy i te osoby mają śmiałość w ogóle krytykować kogokolwiek. Myślicie, że wy się z kogokolwiek śmiejecie? Wy tutaj uprawiacie hejt. Zobaczcie, kiedy będzie informacja, że ktoś przez was próbował popełnić samobójstwo albo ktoś przez was cokolwiek sobie zrobił. To są właśnie te standardy tego programu. Jak pan, panie Stanowski, chce rozliczać polityków? Jak pan nie potrafi rozliczyć własnych pracowników? I szczerze, minister Kotula myśli, że jest magistrem, a wy myślicie, że naprawdę jesteście fajni i macie cokolwiek fajnego do powiedzenia. I powiem szczerze, ostatnią rzecz. Z szacunku do siebie muszę opuścić ten program. I bardzo was proszę, żebyście zostawili mnie w spokoju, dali mi święty spokój. Będę się za was po prostu modlić. Szczęść Boże, a wy z szacunku do siebie przestańcie oglądać tych idiotów. Dziękuję.
Ale pani Marianno, proszę zaznaczyć.
Szanowni Państwo, powiem Państwu tak.
Dzień dobry.
Przepraszam, bo to jest...
Szanowni Państwo, witam serdecznie.
Szanowni Państwo, powiem Państwu tak, to pani Marianna Schreiber pokazała, że to, co robi, ten jej projekt, no, polega na takim prostym przekazie, bo ma taki prosty przekaz, tutaj pokazała zupełnie co innego. Świetne oświadczenie, prawda, tylko powinno być jeszcze jedno pytanie. Takie kluczowe pytanie. Ile milionów złotych Jarosław Kaczyński i reszta tej grupy wyłożyła na to, no nie chcę brzydko tego określać, na to, o czym powiedziała pani Marianna Schreiber. No pan Stanowski nie chce o tym powiedzieć na wszystkie pytania o tym, jaki procent nawet w jego tych projektach są pieniądze ze spółki Skarbu Państwa. Odpowiada, że wszyscy są dolnięci, czy wyśmiewa, próbuje w jakiś sposób tych ludzi po prostu Hejtować, tak, po prostu hejtować. Nie mówię o tym projekcie z panem Stonogą, bo to co zrobił pan Stanowski i tutaj z panem Stonogą, panu Stanowskiemu wydawało się, że zrobił jakąś niezwykle fajną rzecz, a pan Stanowski po prostu wyszedł i sobie sam zrobił kłopot, bo powiedział o tym, co było i sam to wywołał, o tym, że de facto jest bardzo mocno zależny od środowiska Zbigniewa Ziobry. Tak. Także sam to wywołał. Natomiast pani Schreiber, no wiecie, no naprawdę zupełnie mamy inne poglądy, no trudno nie uszanować pani Schreiber. Pamiętajcie, że pan Stanowski robił takie egzekucje medialne. Szczególnie taką egzekucją medialną było to na przykładzie pani Janoszek. Pojechał rzeczywiście do Bollywood, pojechał śladami pani Janoszek tutaj w Europie, w różnych miejscach i tak rzeczywiście wystarczyło pokazać, że co pani Janoszek mówi, no odbiega od prawdy. Bardziej to były jej takie wyobrażenia, marzenia. Wiecie państwo, w sumie to ona nikomu tym krzywdy nie robiła, może sobie marzyła, prawda? To był jakiś jej sposób na działanie. Tego mnóstwo jest w internecie. Tego nie było tam przekazu takiego, że ona kogoś kopała czy tłukła. Sama pokazywała siebie no, przez jakieś, łagodnie mówiąc, takie mega różowe okulary. O tak. Stanowski ją wziął pod buty dosłownie. Tak. Trwało to długo. To było niepotrzebne. I brzydkie. To było niepotrzebne. Drugi taki materiał próbował zrobić o tej pani Drapieńskiej, jeśli się nie mylę, tak ta pani się określa. No wiecie, i tutaj jedna taka sytuacja była, która do pewnego momentu zaatakował, a w momencie się uspokoił, wtedy, kiedy już się włączył ten partner czy mąż pani Drapieński, taki chłopak ze Śląska, mocno poukładany jeszcze, jak my to mówimy, w różnych tematach. I Stanowski się uspokoił. Stanowski stanął w połowie drogi, bo tam mówi Tomaszu, no to ty ze mną idziesz do knajpy, jeszcze gdzieś ja cię zapraszam, a ty będziesz mnie tłukł. No i zrobił taki materiał, już nie tak mocno pani Drapieński, jak i o pani Janoszek. Bo pani Janoszek tak za bardzo nie miał kto obronić. Można było z niej zrobić taki łup medialny. Wyszło to nieładnie. Naprawdę nieładnie, bo Tam pani Janoszek już nie bardzo mogła się bronić i po prostu w imię, ja nie wiem czego, pokazał nam wszystkim, że można kogoś tak zniszczyć, bo to była przesada, nie było tego powodu, naprawdę. Nie było tego. No, mógł chcieć obnażyć to, zrobić, natomiast nie obnaża jakichś tam swoich kolegów, tam fryzjera czy innych tutaj z piłki nożnej. Tych, których lubi, to nie obnaża, a tych, których nie lubi, to obnaża <clears throat> w jakiś sposób. Teraz zrobił się już program wybitnie polityczny, wybitnie dla jednej opcji politycznej działający. Ja dziwię się tylko, że ludzie służb, bo tam są ludzie służb, jeszcze dalej w tym wszystkim partycypują. Znaczy, panie generale Andrzejczak, pan naprawdę chce tutaj w tym wszystkim dalej brać udział? Panie profesorze Matczak, pan też. Takich ludzi jest sporo, którzy tam działają, funkcjonują. I zobaczcie, pani Schreiber, osoba skrzywdzona, bo widać w niej dużo goryczy. Rzeczywiście ona ma pretensje do tego swojego męża, czy byłego męża. Widać, że go dalej kocha, że jest zła, że tak została potraktowana, ona i jej dziecko. Miała różne rzeczy kontrowersyjne. Czasami widać, że specjalnie narażała się nawet na ten atak, na śmieszność. To był jakiś projekt, jakiś pomysł. W sferę uczuć nie wchodzę, bo jestem nieuprawniony do tego i tam, gdzie są uczucia, to wy sami wiecie, my sami wiemy, jakie są to uczucia. Także w to wchodzić nie wolno. Ale wchodzi mi o to, zobaczcie, miała odwagę. Poszła tam, stanęła naprzeciwko nich, spojrzała im w oczy i wywaliła. Wielki szacunek. Czego byście, szanowni państwo, wcześniej nie myśleli, bo to jest szacunek. Ale to jest to, co ja lubię, bo wiecie, to mają ludzie, którzy zajęli się sportem, zajęli się jakimiś takimi rzeczami, gdzie trzeba mieć odwagę, trzeba móc się skonfrontować. Nie tylko sport, czasami jest często praca, czasami jest kwestia to, że coś się w człowieku przełamie. I w niej się przełamało. Ona wyszła i powiedziała. Powiedziała całemu temu obłudnemu środowisku, kto tworzy ten projekt. Tak, bo de facto pokazała, kto tworzy ten projekt. Ja jeszcze raz tylko apeluję do pana premiera Tuska. Dlaczego nie może pan pokazać, które spółki państwa i ile zapłaciły na to, żeby do młodzieży był sączony przekaz od tych ludzi, których pokazała nam pani Marianna Schreiber.
Ja nie neguję, ci ludzie mają prawo być w przestrzeni publicznej, w internecie, wszędzie sobie będą, ale no, spółki Skarbu Państwa nie powinny tego dotować. Jeżeli sobie sami zarobią pieniądze, niech zarabiają. Cześć wam i chwała, chłopaki. Róbcie sobie, co chcecie. Ja z wami nie muszę funkcjonować, bo te rzeczy, które wymieniła pani Schreiber, rzeczywiście dla mnie są niecharakterne, tak mówiąc po prostu. Działajcie sobie. Róbcie, każdy ma swoją jakąś tą skalę wartości i w tej skali funkcjonuje i czegoś nie może przekroczyć, a też może. Zobaczcie, jak niedużo potrzeba, żeby te wszystkie wpompowane miliony tak wyfrunęły. <laughs> Widzicie? Brawo. Uważam, że to jest nawet pokazany pewien mechanizm, który funkcjonuje w mediach i to, że to można być wyjaśnionym 5 minut. Dziękuję Państwu za uwagę. Naprawdę, jeżeli chodzi o naszą scenę polityczną, jeżeli chodzi o wybory prezydenckie, ważny głos. Bardzo Państwa proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.